Dlaczego Francuzki wybierają jakość zamiast ilości? Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego Francuzki nie mają przepełnionych szaf, a mimo to zawsze wyglądają stylowo? Ich sekret? Jakość, nie ilość. To właśnie ta filozofia sprawia, że ich styl jest ponadczasowy, a one same wyglądają zawsze elegancko i z klasą. Po pierwsze, minimalizm z charakterem. Francuzki nie kupują przypadkowych ubrań, wybierają te, które idealnie pasują do ich stylu i będą im służyć przez lata. Pierwszy taki tip: zainwestuj w klasykę. Dobrze skrojone dżinsy, kaszmirowy sweter, elegancka marynarka i mała czarna. Te ubrania zawsze wyglądają świetnie. Drugi tip. Unikaj ubrań na jeden sezon. Zamiast tego wybieraj rzeczy, które możesz nosić na wiele okazji. Po drugie, jakość ponad ilość. Francuzki wolą mieć mniej ubrań, ale za to lepszej jakości. Dlaczego? Bo to się bardziej opłaca. I tutaj kilka takich praktycznych tipów, bo lepiej mieć jedną świetnie skrojoną marynarkę niż pięć przeciętnych. Wysoka jakość sprawia, że ubranie dłużej wygląda jak nowe. Po drugie, materiały mają znaczenie. Bawełna, wełna, kaszmir, jedwab
to tkaniny, które wyglądają luksusowo i są trwałe.
Kolejny element to styl bez wysiłku. Francuzki wiedzą, że najlepszy styl to ten, który wygląda naturalnie i w sposób taki niewymuszony. I tutaj kilka takich prostych tipów. Nie przesadzaj z dodatkami. Jedna wyrazista ozdoba, element biżuterii wystarczy, by dodać szyku. Kolejny tip: naturalność jest kluczem. Delikatny makijaż, lekko potargane włosy i nonszalancka elegancja sprawiają, że kobieta wygląda świeżo i młodo. Kolejna zasada, kolejny ważny element to zakupy, ale robione z głową. Francuzki nie kupują ubrań w pośpiechu. One stawiają na przemyślane decyzje. I tutaj mam dla Ciebie kilka takich prostych tipów. Po pierwsze, przed każdym zakupem zadaj sobie pytanie, czy będę to nosić za rok? Jeśli odpowiedź brzmi nie, lepiej zostaw to w sklepie. Kolejna zasada i kolejny tip. Mniej rzeczy, a więcej stylu. Zamiast kupować 10 tanich bluzeczek, zainwestuj w jedną, ale porządną, która posłuży Ci na lata.